Czy Wrocław jest miastem bezpiecznym?
Przyjmując taką tezę miasta bezpiecznego, a więc należałoby określić parametry. Jeżeli w kategoriach na przykład bójki, pobicia, kradzieży samochodów czy innych następuje spadek przestępczości i wzrost skuteczności wykrywczej, to możemy określić, że jest miastem bezpiecznym. Natomiast kwestia postrzegania bezpieczeństwa miasta można ująć w dwóch płaszczyznach: subiektywnej i obiektywnej. Ja bym reprezentował tą drugą, starał się zobiektywizować, a więc skoro zatrzymujemy więcej sprawców, udaje się więcej wykryć przestępstw, udaje się nam więcej ustalić nieletnich sprawców czynów karalnych, w związku z tym te działania dają jakieś efekty i w pewnej części ograniczają działanie przestępcze sprawców.
A to zintegrowane centrum, w jaki sposób ono wpłynie na poprawę jakości waszej pracy?
Jeżeli chodzi o zintegrowane centrum, w tym zintegrowanym centrum mieściłaby się służba kierowania, czyli stanowisko kierowania policji, czyli służba dyżurna, która by miała bezpośredni kontakt również z innymi służbami, które będą się znajdowały tam na stanowisku właśnie kierowania, czyli szybkość przepływu informacji, podejmowania decyzji, zabezpieczenia odpowiedniego sprzętu powoduje to, że jest to działanie efektywne. Poza tym techniczne wyposażenie Centrum Zarządzania Kryzysowego pozwala nam na to, żebyśmy mogli realizować techniczne przedsięwzięcia związane między innymi, to mówię o docelowych już przedsięwzięciach, z cyfrową mapą miasta, z naniesieniem patroli policyjnych, w jakich miejscach one są usytuowane, żebyśmy mogli, żeby służba dyżurna, która tam będzie w dość znacznej ilości, żeby mogła w krótkim czasie podjąć decyzję, skierować jak najszybciej patrol policji w miejsce, gdzie doszło do naruszenia ładu porządku.